Cześć! Po ostatnich zajęciach wiecie już, jak wymawiać dźwięk th, połączenie literek T H, a dzisiaj zajmiemy się wymową liczebników trzynaście i trzydzieści. Wymowa tych liczebników z pozoru jest do siebie bardzo podobna, jednak są diametralne różnice pomiędzy tymi dwoma wyrazami. Polegają one przede wszystkim na rozmieszczeniu akcentów oraz innej wymowie końcówki, drugiej sylaby tych wyrazów. No więc najpierw zajmę się tą końcówką. Jak widzicie tutaj wyraz trzynaście, wymawiamy go thirteen. Mamy tutaj połączenie dwóch literek E, co powoduje, że te I będzie dłuższe. Yy, I ta druga sylaba to jest takie nasze teen. Natomiast tutaj w wyrazie trzydzieści mamy, zobaczcie, T i Y, to powoduje, że tę sylabę wymówimy króciutko i ona będzie brzmiała ty, ty. Zatem tu będziemy mieć thirteen, a tu mamy thirty. Thirteen, thirty. Jeszcze inną rzeczą, którą na pewno od razu już zauważacie, jest inne rozmieszczenie akcentów. Ja te rozmieszczenie też tutaj zaznaczyłam. W wyrazie trzynaście akcentowaną sylabą, czyli tą sylabą, na którą jest położony nasz nacisk, kiedy mówimy, jest druga sylaba. To jest sylaba teen. Natomiast w wyrazie trzydzieści akcentowaną sylabą jest sylaba pierwsza. Tutaj podkreślona. Zatem wymawiać będziemy z naciskiem na thirty. I teraz zobaczcie, ja wymówię dwa te wyrazy jednocześnie i różnica, zobaczcie, jest ewidentna. Thirteen, thirty. Zachęcam do prawidłowej wyrazy, wymowy tych wyrazów. Z Waszych relacji też wiem, że nieprawidłowo wymówione trzynaście i trzydzieści no, prowadzą do nieporozumień komunikacyjnych, zwłaszcza w miejscach pracy. Wszak no, bardzo ważne jest, czy powiemy do kolegi, pracując nad projektem, trzynaście czy też trzydzieści. Zatem powtórzmy jeszcze raz na koniec. Thirteen, thirty. Życzę dobrej zabawy przy wymowie e, tych wyrazów i dalszej pracy nad Waszą wymową. Have a nice day. See you later. Bye.